Cześć. No i tutaj jest właśnie kawałek dalej. Film mi się zatrzymał. Zamek, ten zamek. Zabawny. Tutaj. Też nad tym wąwozem. Tam w dole jest wąwóz wszędzie. Tutaj, na dole. Także proszę mnie nie utożsamiać z jakimiś hitlerowskimi swastykami i tego innymi rzeczami. Po prostu są, tak jak właśnie były te dwie swastyki w lewo i w prawo i ci <laughs> neandertalczycy tam w nocy żyli i tak dalej. Też, też jedni wyznawcy Falusa, a inni inną drogą podążający. I tam w dole płynie Pęcznica, brudna rzeka, pełno śmieci i tam ten szczawnik też, też cały zaśmiecony, brudny. Ci ludzie po prostu tutaj nic nie, nie dbają o ten, o, o, o ten las, o nic tutaj w tym mieście. Zresztą te nagrania uwidoczniły tym to, prawda? Tylko te drogi teraz się koleś dorwał do rządzenia i tamten wcześniejszy nic nie robił, czarnogłowy, teraz ten robi i takie niepotrzebne rzeczy za tyle pieniędzy. Niestety tak to jest. Także palą wszędzie ogniska, jedzą te kiełbasy, kiełbasopodobne wyroby, smażą te piwopodobne rzeczy, piją, no jak Sumerowie po prostu. Dalej są te wszystkie sumeryjskie tutaj te zabobony. Po prostu tutaj jest przeniesiona, przeniesiony Babilon tutaj jest. Ten naród jest cały w tej Wata Kafa, Wata Pita, Wata, którzy, jeszcze Wata Tridosha, którzy tak to wszystko trawią i tak, się, tak są uzależnieni od tego wszystkiego i się tak podniecają tym wszystkim, te papierosy tak tutaj palą i piją ten alkohol, że tutaj taki na książnie, na książnie jest, na książno pójdą i tak tutaj będą robić. Niesamowite to jest tutaj wszystko. Cieszą się niektórzy i tak ja tam medytuję i większość czeka tam, jak wrócę, żeby coś pokazywać. Ta, w tej lila, ta lila, prawda, ta jest ta przestrzeń i powietrze, to powietrze wypełniające przestrzeń, czyli ta lila, lila, ta gra w tej Mai, prawda, która się jest zagłębiona. I tak ta, ta lila, ta gra Mai tak wszystkich ogarnęła. W różnych, w różnych konfiguracjach, czy tych uduchowionych, czy nieuduchowionych.
Ale niektórzy muszą jechać daleko tam gdzieś i słuchać tych guru o jakiejś Shivie, o jakichś tam rzeczach, siedzieć, patrzeć się i potem opowiadać, jak tam było na odprawie w lotnisku. Tak samo było w ashramie, prawda? <laughs> Gdy byłem w ashramie. Wszyscy rozmawiali o, o lotnisku i o odprawach, i o tych odprawach lotniskowych, i o, o lotnisku, i o le, le, leceniu gdzieś tam. <laughs> Odlot zupełny. Teraz to wszystko stanęło i, i deszcz pada. Wczoraj padał cały dzień deszcz. Niesamowite. Kiedy tutaj to takie coś się zdarzyło ostatni raz? Przecież tutaj wszystko uschło. Śniegu też w zimie nie, nie ma kompletnie. Tutaj w tym roku ani razu nie byłem na nartach w lesie. A w rok wcześniej chyba tydzień tylko był śnieg, prawda? Także gdyby ta tendencja z tymi, ta tenden-, tendencja z tymi samolotami się utrzymała dłużej i z tym ogólnym bezruchem takim, to, to fajnie mogłoby być. Mogłoby być całkiem przyjemnie. Mogłoby wszystko wracać do normy z pogodą. Z drugiej strony, jak tak pogoda wraca do normy, to też nie ma takiego ciśnienia na te odejście od tych źródeł energii kopalnych i, i tak to wszystko jest skonstruowane. No, mam nadzieję, że też losy kraju się inaczej potoczą, ktoś inny tam będzie kierował niedługo i może coś się zmieni. Też tutaj akurat jest też inny leśniczy, no ale są plany i te wszystkie zagrody i to wszystko jest takie absurdalne. Też zaczął takie, kiedyś tutaj w koszulkach wywiesiłem takie karteczki, już proszę nie palić takich wielkich megalitycznych ognisk. I on też zaczął jakieś takie ostatnio zawieszać właśnie, no bo w sumie nic, nie, nie ma sensu tutaj nic budować, żadnych tablic, bo wszystko rozbroją i spalą. <laughs> Niesamowite. Jak głupie pokolenia, strasznie takich głupich jeszcze rodziców. I oni tacy są... No niesamowite to jest takie głupie to wszystko. No zostały buki, buki jak takie tyle wytwarzają tlenu. No niestety te modrzewie takie piękne, zrzucające igły na, na zimę. Drzewo iglaste, które zrzuca igły. Niestety wszystkie tutaj odeszły do krainy, krainy snu drzew.
Szkoda. Też właśnie polecam taką medytację satwiczną, kiedy nie odbija nam się tym, e, tą cebulą, tym czosnkiem, mamy taki spokój wewnętrzny. Nie ma tej czkawki, tych gazów, tej stymulacji takiej ciągłej, tego rozproszenia, tylko jest ta, ten introwertyczny wgląd, spokój i oddech spokojny, przestrzeń. No i też medytacja w ruchu. Taka kąpiel, kąpiel w lesie. Tam po drugiej stronie, gdzie medytuję, tam już nie ma, tam są tylko dęby zostały z tych starych drzew, a reszta drzew to tylko <laughs> młode drzewa są. Tutaj jest ta inna część rezerwatowa, więc są takie ogromne drzewa jeszcze, długo, długoletnie, wieloletnie. A tam zupełnie jest młody, cały młody las, ale jakieś drobne drzewa, które zostały, to się poprzewracały niestety. No tutaj jest taka jest, takie drzewo ładne. Sobie rośnie. Pomedytuję sobie, usiądę na nim. Przyjemnie jest na nim medytować. Tak. Ale